Witajcie! Z tej strony Uluru i właśnie niedawno wstałam i teraz będziemy publikować e, Vlogmasa, e, drugą część. Wyszło dwadzieścia sześć minut, więc będziecie mieć trochę oglądania, ale mam nadzieję, że będziecie, no, dobrze, że będzie Wam się dobrze oglądało. I no. E, I teraz za chwilę pójdziemy zjeść śniadanie. I mam pomysł, żeby dzisiaj porobić kartki świąteczne i może ewentualnie jeszcze pójść na spacer. Ogólnie już po śniadanku zapomniałam <laughs> nagrać, co tam jadłam, ale to chyba nie jest istotne w tym filmiku. Tak, dzisiaj y, mamy czwarty grudzień, czyli są y, imieniny Barbary. Y, Z racji tego, że znamy <laughs> kilka y, Barbar, <laughs> że tak mogę powiedzieć, y, to będziemy jechać w odwiedziny, a dopiero potem właśnie jak przyjedziemy, to zajmę się, zajmiemy się tymi kartkami, ponieważ teraz muszę się zbierać. No i ogólnie życzę wszystkiego najlepszego każdym Barbarom, które to oglądają. Mam nadzieję, że miło spędzicie ten dzień. Także ja się teraz zbieram i raczej już się odezwę, jak już wrócę. Jeszcze tylko pokażę, że w tym naszym wspólnym kalendarzyku była ta kulka znowu czekoladowa oraz takie kolczyki dzwoneczki, także je zaraz ubiorę. Ogólnie zrobiłam już sobie makijaż, jak możecie zauważyć. Już zaczęłam układać włosy, już chciałam się no, ubierać i patrzę, rzęs nie pomalowałam i nie wiem <laughs> czemu, po prostu. Dopiero zobaczyłam teraz, więc no. Ale moja siostra tak miała raz, że wyszła bez pomalowanych rzęs, bo zapomniała. Teraz zdecydowanie lepiej. Kolczyki już założone. No tak fajnie ten yy, grzechoczą, tak można powiedzieć. Ale to aż tak słychać w uszy, jak właśnie to jest tak tutaj blisko. Ale mega fajne. Dobra, ogólnie już wróciłam. I co chciałam powiedzieć? No nie pójdziemy na spacer, bo już jest ciemno. Ale będziemy robić kartki, już wszystko przygotowałam. Będzie ich aż czternaście, więc prawdopodobnie zrobimy połowę dzisiaj, połowę później w jakimś innym vlogmasie. Dzisiaj tak bardziej się zajmiemy kartkami, które Yy, do, będą musiały troszeczkę... Zajmiemy się po prostu kartkami, które będą dla osób, które daleko mieszkają, żeby po prostu to doszło. Udało mi się wydrukować takie coś. To są takie kółeczka z napisem Wesołych Świąt, albo tutaj mamy takie te krasnalki fajne, które mi się właśnie kojarzą ze świętami, bo już można to powiedzieć, że to są Mikołaje. E, I one będą przyklejone na kopercie z tyłu. Tak sobie wymyśliłam. Nawet nie wiem, czy jest, ich jest czternaście. Tu mam ponad czternaście, więc dobrze. Wydrukowałam dwa takie, te zdjęcia, które mi się bardzo podobały i właśnie to zdjęcie jest na Instagramie. I chciałam wysłać je dla osób, które znam z L P S Tuba, bądź po prostu wiem, że zbierają figurki. Wydrukowałam jeszcze takie kolejne skrzaty, całą taką kartkę oraz szukałam właśnie pet shopowych związanych ze świętami oraz takie też inne świąteczne rzeczy. O, i taką coś tam wynalazłam. Jeszcze zanim zrobimy, przedstawię Wam herbatkę, którą teraz piję, bo nie wiem, czy Wam mówiłam. Dzisiaj mamy herbatkę jabłkową, jabłko cynamon. Mamy tutaj w świątecznym kubeczku jeszcze trochę. Nie wiem, czy widać. Nie wiem, chyba prędzej wyleję niż Wam pokażę, więc przepraszam, ale nie pokażę. Jeszcze sobie zjem kuleczkę podczas robienia. I dobra. Yy, to tak. Co do jeszcze rzeczy, to mam takie naklejki, więc może coś jeszcze z tego zrobimy. Brokat, blok biały techniczny oraz mam tutaj w środku, nie wiem, czy ktoś kojarzy Furby, kiedyś były bardzo popularne, jedna z moich ulubionych zabawek, no, a w środku mam bloki, znaczy te kar- kartki kolorowe. I tak, zrobimy yy, takie coś, że nie będą, nie, nie będę robić raczej, chociaż nie wiem, jeszcze tak za bardzo nie mam pomysłu co do niektórych kartek, ale myślałam, żeby dla niektórych zrobić takie kartki, coś tego typu, żeby tak właśnie stało, a niektóre kartki to po prostu zrobimy, że będzie po prostu kartka. Tylko jeszcze nie wiem dla kogo jaką, ale to się jeszcze wymyśli. Najpierw może po prostu zrobimy na próbę dla pewnej osoby i zrobimy kartkę składaną, czyli cały wyjmiemy. Ja Wam pokażę ogólnie, jak y, będę robić jedną albo dwie kartki i po prostu już zrobię resztę bez nagrywania, żeby Was nie zanudzić i Wam po prostu pokażę. Ogólnie mam nadzieję, że Wy też już wyjęliście swoje świąteczne kubki. Jak nie macie świątecznych kubków, to pamiętajcie, żeby zakupić.
Od razu o wiele lepiej się pije herbatkę, bądź kawkę, bądź kakałko, bądź mleczko, co tam lubicie pić w kubkach. I teraz tak, mam nadzieję, że to mi równo wyjdzie, bo ja ogólnie taka nigdy nie byłam dobra w takich plastycznych rzeczach. W sensie właśnie w robieniu kart, kartek, pisania czegoś, czy coś tego typu. Dobra, i mamy na pół. Więc tak będzie można ją sobie taką postawić. No, więc myślę, że będzie fajnie. I tutaj zrobimy y, jakąś tutaj coś kolorowego. Będzie napisane Wesołych Świąt. Dodamy jakieś tutaj naklejki albo to, co wydrukowałam. I tutaj otworzymy, będą życzenia. Tutaj też coś jeszcze dokleimy i będzie tako. I zapakujemy w kopertę i Wam pokażę, jakie koperty znalazłam. Takie brązowe, które dają jeszcze takiego fajnego vibe'u świątecznego. Jednak niestety tych kopert mam jedenaście, yy, więc jeszcze takie wzięłam. Takie zwykłe, bo już no, tych to mam full, ale że te znalazłam, to po prostu jestem przeszczęśliwa. I tak, jak będziemy zaklejać, to właśnie tutaj zakleję i damy te Wesołych Świąt i ewentualnie jeszcze kopertę ozdobimy jakoś. Oczywiście nadawcy nie będziemy pisać, tylko odbiorcę, żeby nikt się nie domyślił, kto to napisał, dopóki nie przeczyta listu. Ja ogólnie nie wiem, czemu wyobrażam sobie coś tutaj zielonego, żeby właśnie napisać te Wesołych Świąt, taki jasny zielony, więc zaraz zobaczę, czy mam coś tutaj. O, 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 o. Coś taki zielony. To weźmiemy. I po prostu wytnę taki prostokąt mniejszy, nakleję na środku i będzie w środku napisane Wesołych Świąt. I gdzieś te rogi ozdobimy sobie i będzie fajnie. Jeszcze właśnie może brokatu użyjemy do tej kartki. No zobaczymy. Najpierw to wytnę. Powiedzmy, że równo. No tutaj to w sumie nawet widać, tak, że w miarę równo jest chyba. No. Ja się starałam, naprawdę. Myślę, że po prostu ktoś to doceni, że się starałam i że zrobiłam sama tą kartkę. Teraz kolejne wyzwanie, trzeba napisać na tym Wesołych Świąt równo. No, powodzenia. Zrobiłam. Myślę, że w miarę równo i w miarę fajnie to wyszło. Tylko, no niestety nie mam flamastra czerwonego. Musiałam to zrobić kredką i trochę ciężko się to robi, więc następny będę musiała jakoś coś zupełnie innego wymyślić. Wymyśleć, ewentualnie wydrukuję, ale wolałabym to napisać. No i dobra, no i teraz będziemy ozdabiać i ja tutaj zaraz coś wymyślę i pokażę Wam moją koncepcję. Dobra, zrobiłam pierwszą stronę i wygląda tak, i myślę, że wygląda ładnie i nie jest jakoś tam łyso czy coś. Nie, mi się podoba.
Ale rzadko się, nie rzadko, tylko może bardzo dawno, dawno, dawno temu e, robiłam kartki. I może dlatego tak jakoś nie mam tej smykałki do tego jeszcze, ale myślę, że jak teraz porobię, to będzie coraz lepiej. Ale myślę, że ta też nie jest zła. I teraz zrobimy środek. I na środku napiszemy życzenia, tylko musimy znowu użyć jakiejś kartki, bo już w tej no raczej nie użyjemy, bo jest yy, za mała. Więc zaraz tutaj wybierzemy jakiś kolor i napiszemy życzenia. Wzięłam taką żółtą karteczkę, już ją trochę przycięłam i ją przykleję na środek i napiszę życzenia. Tylko właśnie zanim yy, przykleję, to napiszę życzenia, bo jak mi się nie uda, no to zmienię po prostu kartkę, a nie całą kartkę świąteczną. No i tak o. Napisałam życzenia, więc już przykleję tutaj na kartkę. No i coś tutaj dodam. Ewentualnie tylko tu na dole, chociaż myślę, że na górze też. No i będzie skończona kartka.
Dobra, na tę chwilę zrobiłam taką pierwszy, yy, pierwsza kartka się prezentuje. Z tyłu nic nie ma, bo to ma być taka właśnie, yy, że tak się patrzy. Jeszcze ją raczej yy, ozdobię jakoś, ale na razie nie mam pomysłu, więc tak ją zostawiam. Yy, tutaj mamy kolejną kartkę, która jest już skończona i w środku są życzenia, ale już się podpisałam, yy, więc no już Wam przykro mi, ale już Wam nie pokażę. I jeszcze taką zrobiłam i w środku też jest już yy, no, podpisane, także też już Wam nie pokażę. Ale no, ten przód chyba najładniej wygląda. Jeszcze pokażę Wam tamtą kartkę. No i tą, ta pierwsza była. I te wszystkie kartki, które dzisiaj zrobiłam. Yy, także resztę zrobię jutro i zaraz będziemy yy, wpisywać do świątecznego kalendarza, że pierwsza część kartek świątecznych jest zrobiona. Także jest już wpisane. Mam nadzieję, że Wam się ten vlog podobał. Zapraszam Was na jutrzejszy. Życzę Wam miłego dnia bądź wieczorku. No i mam nadzieję, że do usłyszenia. Pa, pa!